Wspólnie z U C Research, jako platforma e psycholodzy kropka p l przeprowadziliśmy badania symptomów wskazujących na depresję Polaków. Okazało się, że ta liczba jest ponad siedemdziesiąt procent. Co gorsza, rok do roku, ponieważ to jest badanie, które potwierdziliśmy, powtórzyliśmy z poprzedniego roku, ta liczba, liczba tutaj tych osób wskazujących symptomy depresji rok do roku rośnie i to blisko dziesięć punktów procentowych. W ramach tego, tego badania pytaliśmy Polaków o, o symptomy depresji. Mogli wskazać jeden, żaden, kilka symptomów. Natomiast zbadaliśmy także i to chcieliśmy wykazać, jaki jest wpływ depresji na, na gospodarkę. I tutaj można uznać, że minimalny koszt dla gospodarki to jest około dwóch miliardów złotych, natomiast to jest absolutnie minimalny koszt. Dlaczego i skąd to wyliczyliśmy? To jest wartość absencji pracowniczych, absencji pracowników, którzy nie mogą w tym czasie pracować. Wyliczyliśmy to na podstawie chorób, absencji wynikających z chorób, z dwóch grup chorobowych F trzydzieści dwa, F trzydzieści trzy i to jest absolutne minimum. Natomiast do tego powinniśmy doliczyć jeszcze kolejne koszty, bo przecież ten pracownik nie pracował, w związku z tym nie wytworzył niczego, czyli tutaj można powiedzieć nie powstał żaden dochód narodowy. Kolejna sprawa to jest to, co było, gdyby, gdyby właśnie to zostało wytworzone i co by się dalej stało, dalej pojawiałaby się marża. Ta osoba też powinna być w wielu przypadkach zastąpiona innym pracownikiem, który także jest dla pracodawcy kosztem. Idąc dalej, gdybyśmy dalej jeszcze analizowali koszty dla gospodarki, no to ktoś te osoby leczy. To jest też koszt. Ten koszt jest obecnie najczęściej z ubezpieczenia, ale tutaj też pojawiają się możliwości wykorzystania osób, które, które pomogą nam odpłatnie. No i idziemy dalej jeszcze i moglibyśmy tutaj uznać, że mówimy też o lekach, o lekach i kosztach doprowadzenia tego pracownika do tej bazowej, bazowej postaci. Więc tutaj tych kosztów na pewno jest więcej, minimum to jest dwa miliardy, natomiast warto tutaj też tym tematem się zająć szczegółowo i policzyć dokładnie, jaki jest koszt dla gospodarki. Te wszystkie dane, które podałem przed momentem, one dotyczą e, konkretnej sytuacji, kiedy mamy zdiagnozowanego pracownika, ale wyobraźmy sobie, że ta liczba, ten procent zdiagnozowanych pracowników to jest czubek góry lodowej w stosunku do pracowników, którzy są niezdiagnozowani. I to obserwujemy w platformie Psycholodzy. My to traktujemy jako, jako, jako ten okres dojścia do momentu, kiedy, kiedy dany pracownik, dany, dany klient, pacjent podda się terapii. I tutaj możemy nawet to gdzieś autorsko ocenić, że jest to okres około nawet dwóch lat od momentu, kiedy takie objawy się pojawiają, do momentu, kiedy on skorzysta z usług psychologa, psychoterapeuty, zacznie redukować tą swoją sytuację. Oczywiście ma przy okazji jeszcze wpływ na, na całą rodzinę ta sytuacja, więc tutaj mówimy też o, o takim, powiedzmy, zbiorczym leczeniu się. Więc, więc zwróćmy uwagę na to, że, że my tutaj operujemy na, na tym, co widzimy. Gdybyśmy tak tutaj porównali to do, do góry lodowej, to, to, to jest to wszystko, co jest, co jest na górze, ponad wodą, natomiast pod wodą znajduje się taka, powiedzmy, szara strefa, jeżeli chodzi o to, czyli te osoby, które mają oznaki depresji albo wręcz nawet mają depresję, natomiast nigdy do lekarza się nie udają. Czyli mówimy tutaj o sytuacji, którą widzimy, którą obserwujemy, czyli o osobach, które zgłosiły się do lekarza, które dostały zwolnienie, które wygenerowały straty dla gospodarki, natomiast mamy gigantyczną też, nazwijmy to szarą strefę, osoby, które są w depresji, które nie, nie są zdiagnozowane, które mają wpływ na organizację i które na przykład, na przykład powodują mniejszą efektywność w organizacji. My to traktujemy jako brak zaangażowania, jako brak, brak być może myślenia o firmie, a to jest być może, być może depresja. Oczywiście jest sposób na to, żeby w jakiś sposób ograniczyć straty dla gospodarki, a przede wszystkim dla przedsiębiorców. Musimy pamiętać, że że z tych dwóch miliardów, które, które obliczyliśmy, część z tego, jakieś około dwadzieścia procent pokrywa, pokrywa ZUS, a większość, większość blisko osiemdziesiąt procent pokrywa bezpośrednio przedsiębiorca. Choroba, która wynika właśnie tutaj z depresji, ona jest, gdybyśmy porównali do zwykłej choroby, jest znacznie dłuższa, jest to około dwadzieścia, dwadzieścia jeden dni absencji, tyle trwa średnio takie, takie, taka choroba. Natomiast co może zrobić przedsiębiorca? Mógłby oczywiście minimalizować te koszty, ale tutaj jest jednak to, to odpowiednio trudne, bo chodzi generalnie o to, żebyśmy w miarę i w porę zauważali symptomy depresji u pracowników i bardzo szybko kierowali tych pracowników do odpowiednich służb. Też nie oczekuję od tego, żeby, żeby menadżer miał kompetencje do, do, do widzenia symptomów depresji, ale firma może zapewnić pracownikom chociażby opiekę, taką podstawową opiekę psychologiczną i w momencie, kiedy coś się dzieje u pracownika, kierowany on jest wtedy do, do specjalisty. I kolejna sprawa to też to, żeby kultura organizacyjna w organizacji, o której mówimy, żeby ona też wspierała tego typu zachowania, czyli to, że, że nie mam energii, że, że jestem niewyspany, To, to, to jest okej, tak? Pracujemy nad tym, możesz pójść do, do, do psychologa, jest to w sposób anonimowy zrobione, firma to, to gwarantuje, ale starajmy się znaleźć, znaleźć te rozwiązania na etapie, kiedy, kiedy już nie jest za późno, a niestety mamy tutaj do czynienia z sytuacją, kiedy, kiedy coraz bardziej, coraz dłużej te osoby, te osoby w organizacji są, a potem, potem już przez brak profilaktyki do, doprowadzamy do sytuacji, kiedy, kiedy jest zwyczajnie za późno.